Witamy w Klinice Dobrej Śmierci, w której lekko i przyjemnie zdejmujemy z ludzi niepotrzebny bagaż życia. Czy jest już pani zarejestrowana?
Tak. Mam numer taki okrągły. 6000.
Naczelny dał mi zlecenie, żeby napisać artykuł o tej klinice dobrej śmierci. No i czemu panią to śmieszy?
Bo to mógłby być pierwszy powód do myślenia o śmierci.
Podobno dzisiaj ma się stać coś bardzo ważnego.
Co?
Nie wiem!
W eutanazji pomogę zawsze.
Ja zabiłam tylko mojego męża.
A to mnie jakoś nie uspokaja.
Moja klinika zajmuje się przede wszystkim ludźmi niepotrzebnymi. Pytanie.
Na przykład.
Na przykład pytanie.
Na przykład.
A! Człowiek umiera wtedy, kiedy przestaje chcieć żyć.
Ja nigdy nie patrzyłem na to w ten sposób.
No, nie wolno mu przeszkadzać w fizycznej śmierci, bo on i tak już jest martwy.
Kim pan jest? Ja jestem entuzjastą eutanazji.
Mam nadzieję, że możemy porozmawiać szczerze, jak prawdziwy entuzjasta eutanazji z drugim entuzjastą.
Ja jestem też entuzjastą piłki nożnej, ale to wcale nie... Zaraz, gdzie pan idzie?
Ludzie źle znoszą pobyt w tym miejscu, jakby to powiedzieć, nie wytrzymują psychicznie.
Co to wszystko ma znaczyć?
Tylko tyle, że ma pan numer 6002!
Kto z państwa następny?